Raz, 1, 121.
Raz, raz. Dziękujemy wszystkim bardzo serdecznie za cierpliwość. Już rozpoczynamy ceremonię uczczenia tego, że Polonia Środa awansowała do trzeciej ligi. Są wspaniali kibice, są nasi bohaterowie, są sponsorzy. I od sponsorów zaczniemy. Zaczniemy od podziękowania dla firm, bez wsparcia których i bez pomocy których na pewno nie byłoby tego sukcesu. Rozpoczynamy od patrona medialnego Gazety Średzkiej. Zapraszam przedstawiciela Gazety Średzkiej. Z rąk prezesa Polonii Środa pamiątkową fotografię odbiera redaktor naczelny Zbyszek Król. Poproszę teraz przedstawiciela Ośrodka Sportu i Rekreacji w Środzie Wielkopolskiej.
Za przygotowanie murawy fantastyczne.
Dziękujemy przede wszystkim za fantastyczne przygotowanie murawy na każdy mecz. Zapraszam do nas tutaj przedstawiciela firmy Rubach. Warto to podkreślić i podkreślać wielokrotnie, że bez wsparcia i bez pomocy wspaniałych sponsorów tej trzeciej ligi nie byłoby. Tak jest, to są zasłużone podziękowania. Dziękujemy. Hurtownia Amperek, zapraszam tutaj do nas. Firma handlowa Dutmar.
Na szczęście.
Sponsor techniczny firma Bodo.
Ale to samo wypadło, nie uderzy.
Fotocentrum Amigo.
Nie, to takie... Przemek, to tak bokiem nie stań.
Z rąk wiceprezesa Polonii Środa pamiątkowe zdjęcie odbiera Przemysław Nadolny. KMK Agro.
I nie spadł. On to robił, to wie.
Tak, ale to wiesz.
Firma Kolas. Dom handlowy Panda. Wielokrotny sponsor wspaniałych nagród.
Serwis Ogumienia Manix. Biuro Handlowe Invest.
Brawo, jedynaczka.
Usługi komunalne. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, Wodociągów i Kanalizacji.
A to dwa im dajcie.
Dziękuję jeszcze raz, panie prezesie, gratuluję drużynie całej.
Kazbud. Przedsiębiorstwo Wielobranżowe Bolesław Spochacz.
Na wakacjach w Turcji.
Transmasz Beton Druk.
Marcin? Stój, Przemo.
Iveco Automróz. Mendyka i Mendyka.
Masz.
Jak nie dziś, to jutro druga liga! Druga liga! Dekora S.A. MW Mizgier.
Firma Projekt Jacek Ziembiński. AGJ Systemy Etykietowania. Żwirownia Walkowiak. Ferma Drobiu Adaszak. Sponsor strategiczny Przedsiębiorstwo Wielobranżowe Amigo. I burmistrz miasta Środa Wielkopolska, pan Wojciech Ziętkowski. Środa Wielkopolska, miasto ludzi aktywnych. Jeszcze raz.
Teraz.
Jeszcze raz wielkie brawa i wielkie podziękowania dla wszystkich sponsorów. Głośne brawa!
Zdjęcie z wiceprezesem. Kordecki z Kordeckim.
Teraz tak, teraz największe podziękowania i indywidualne nagrody dla tych, którzy walczyli ten awans do trzeciej ligi, dla naszych piłkarzy. Wszyscy dostaną pamiątkowe tabliczki, wyczytywani będą według kolejności minut, ile przebywali na boisku. Sławomir Łopatka, 17 minut. Niestety musiał wyjechać, jest nieobecny. Piotr Mikołajczyk, 35 minut. Marcin Malinowski, 54 minuty.
Tak, tak, pamiętamy o wszystkich, którzy włożyli swoje minuty, swój wysiłek w ten awans. Adam Nowicki, 70 minut na boisku. Bartosz Pluciński, 82 minuty. Robert Reszka, 98 minut. Paweł Rydlewski, 109 minut. Damian Ludwiczak, 184 minuty. Kamil Krawczyk, 257 minut. Adrian Markiewicz, 291 minut. Łukasz Przeździęk, 360 minut. Krystian Pawlak, 376 minut. I wiele wspaniałych goli. Mateusz Pluciński, 647 minut. Mikołaj Michalak, 775 minut. Piotr Maleszka, 938 minut. Adrian Szkudlarek, 984 minuty. Tomasz Rybarczyk, 1025 minut. Tomasz Bekas, 1170 minut. Adrian Lis, 1170 minut. Marcin Michałowski, 1132 minuty. Marcin Duchała, 1779 minut i wiele wspaniałych bramek. Łukasz Przybyłek, 1853 minuty. Dawid Lisek, 2052 minuty.
Kamil Krajewski, 2078 minut. Najlepszy strzelec naszego zespołu. Ex aequo z Krzysztofem Błędkowskim. Marcin Siwek, 2233 minuty. Zbliżamy się do ścisłej czołówki. Piotr Loba, 2232 minuty. Zostało już ich tylko trzech. Krzysztof Błędkowski, 2352 minuty. Razem z Kamilem najlepszy strzelec naszego zespołu. I teraz Paweł Przybyłek, 2379 minut. I długodystansowiec, kapitan zespołu Łukasz Ratajczak, 2610 minut. Jeszcze raz serdecznie im pogratulujmy głośnymi brawami. Mamy trzecią ligę.
Chwila, jeszcze dla trenerów.
No tak, piłkarze piłkarzami, ale są jeszcze ludzie, bez których tego awansu też by nie było. Zapraszam tutaj do nas panią psycholog sportową, panią Romę Kruk. Dziękujemy. Zapraszam do nas masażystę klubowego Krzysztofa Niemczala. Zapraszam kierownika zespołu Jacka Nowaczyka. I jak się teraz zapewne domyślacie, sam on, trener Polonii Środa, Mariusz Bekas! Jeszcze raz całym wszystkim dziękujemy! Teraz puchary z okazji awansu na ręce prezesów, na ręce kapitana zespołu Łukasza Ratajczaka złożą włodarze miasta i powiatu. Najpierw przedstawiciel powiatu, pan Julian Kępa. Proszę o brawa!
A zaraz za nim z pucharem i z gratulacjami spieszy burmistrz Środy Wielkopolskiej, pan Wojciech Ziętkowski. Serdeczne brawa! Szampany strzelają, mamy trzecią ligę, proszę państwa! Doping i gratulacje jak najbardziej zasłużone. Jest upragniony awans. 14 lat czekania, było warto. Cieszmy się razem z nimi. Gdzie ten doping? To są ich chwile, ich chwile radości, ale cieszmy się razem z nimi, bo to są także nasze chwile. Wkład trenerów, sponsorów i sam ich wysiłek na boisku. I w górę powędrował ten, który tak wspaniale przygotował naszych piłkarzy. Trener Mariusz Bekas! Teraz przyszła pora na prezesa Polonii Środa, Rafała Ratajczaka, a zarazem właściciela przedsiębiorstwa wielobranżowego Amigo, głównego sponsora naszego klubu. Dziękujemy, panie Rafale! Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję. Również wam, wspaniali kibice, za doping przez cały sezon. Wielkie dzięki i do zobaczenia w trzeciej lidze! Bądźcie z nami, bądźcie z Polonią!